Witam po przerwie. Naszym kolejnym prelegentem jest pan dr Tomasz Zgraja z Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej. Temat wystąpienia pana doktora: Matematyczna opowieść o cieple. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Chciałbym podziękować organizatorom za możliwość wygłoszenia matematycznej opowieści o cieple, o zjawisku, z którym w zasadzie mamy do czynienia na co dzień. Niemniej jednak bardzo ciężko było opisać go pod względem zarówno matematyki, jak i fizyki. Nauką o cieple zajmuje się termodynamika w zakresie makroskopowym i jest to połączenie dwóch słów greckich, ciepła i siły. Jeśli chodzi o początki termodynamiki, to narodziła się w XVIII wieku. Można powiedzieć, po wydaniu w 1687 roku Pryncypiów przez Newtona wszystko podporządkowywano mechanice. Chciano wyjaśniać większość zjawisk fizycznych za pomocą mechaniki. No niestety nie udało się to w kilku przypadkach, między innymi jednym z nich było ciepło, inny przykład to światło. Jeśli chodzi o ciepło, przez pewien czas panowała teoria, że jest to przenoszone przez specjalną substancję zwaną cieplikiem. Może jeszcze zróbmy taką dygresję historyczną. Pierwsze ważniejsze prace związane z początkami termodynamiki to praca Benjamina Thompsona, uwagi o pytaniach dotyczących źródła ciepła spowodowanego tarciem, następnie praca Fouriera, analityczna teoria ciepła, wreszcie praca Carnot, o mocy poruszającej ognia i maszynach zdolnych do wyzwolenia tej mocy. No i także praca Poissona, matematyczna teoria ciepła. Termodynamika klasyczna opiera się na czterech zasadach termodynamiki. No i na tych zasadach został oparty ten referat. Rozpocznijmy od zerowej zasady termodynamiki, która była zasadą empiryczną. No i jeżeli przeczytamy sobie tekst tej zasady, to zauważymy, że możemy wprowadzić pojęcie temperatury i przyrządu do jej pomiaru. Jeśli chodzi o skalę temperatur, to najważniejszymi z nich są skala temperatury bezwzględnej Kelwina, skala Celsjusza, Fahrenheita i Rumora. Ostatnia już jest praktycznie niestosowana, natomiast przedostatnia stosowana jest w Stanach Zjednoczonych. Temperatury, tutaj skalę temperatur ustawia się poprzez wyznaczenie dwóch punktów i następnie wyznaczamy jednostkę. Jeśli chodzi o pierwszą zasadę termodynamiki, została ona sformułowana po raz pierwszy przez Mayera i równocześnie przez Joule'a. Tutaj jeszcze pewne modyfikacje, uwagi do tych zasad zostały sformułowane przez Rankine'a, Helmholtza i Clausiusa. Zobaczmy, jak pierwsza zasada termodynamiki jest sformułowana. Jeśli mamy energię wewnętrzną układu w stanach początkowym i końcowym, ciepło dostarczone układowi z zewnątrz i pracę dostarczoną układowi z zewnątrz, no to zachodzi następujący związek pomiędzy tymi wielkościami, a mianowicie przyrost energii wewnętrznej jest równy sumie przyrostów ciepła dostarczonego układowi z zewnątrz i pracy dostarczonej układowi z zewnątrz.
Energia wewnętrzna jest różniczką zupełną, natomiast ciepło i praca nie są różniczkami zupełnymi na ogół. W pewnych przypadkach mogą być. No i sformułowanie fizyczne dla nieskończenie małych przyrostów umożliwia nam wyprowadzenie pewnych wniosków tutaj z pierwszej zasady termodynamiki. To, że energia wewnętrzna jest różniczką zupełną, oznacza, iż nie zależy ona od tego, w jaki sposób dokonujemy zmiany stanu układu. Pierwsza zasada termodynamiki jest niczym innym jak zasadą zachowania energii. Dodatkowo możemy powiedzieć, że wymiana ciepła pomiędzy układami, jak i praca wykonana przez jeden układ na drugim są to sposoby przekazywania energii. Tak więc praca i ciepło charakteryzują procesy, jakim poddajemy układ, natomiast nie charakteryzują one stanu układu. Wprowadzono też pojęcia mechanicznego równoważnika ciepła i cieplnego równoważnika pracy. Jako ciekawostkę można podać, że Mayer, który jako pierwszy sformułował tę zasadę, no, ponieważ stworzył coś, co wykracza poza ogólny tok myślenia, no, załamał się. Dodatkowo nie był uznawany przez innych uczonych, no i poprzez to musiał stracić równowagę psychiczną do tego stopnia, że przebywał w zakładzie, w którym chciano go odwieść od myśli, że cokolwiek stworzył. Na szczęście tacy uczeni jak Helmholtz i Clausius uznali jego zasługi w stworzeniu pierwszej zasady termodynamiki. Pierwsza zasada termodynamiki znajduje zastosowanie w teorii gazu doskonałego. Równanie stanu gazu doskonałego Clapeyrona jest zapisane jako zależność pomiędzy ciśnieniem, objętością i temperaturą. Współczynnikiem proporcjonalności tutaj jest stała gazowa. Na dole mamy postać matematyczną i zarazem równanie stanu. W termodynamice dużą rolę odgrywa cała teoria funkcji wielu zmiennych.
Możemy rozwikłać to równanie, przyjąć odpowiednie założenia, następnie badać związki pomiędzy różniczkami występującymi tutaj w tych wyrażeniach. No i stąd powstaje wiele związków termodynamicznych. Clapeyron podsumował tym wzorem to, co już było znane od dawna, a mianowicie przemianę izotermiczną przy stałej temperaturze, przemianę izobaryczną przy stałym ciśnieniu i przemianę izochoryczną przy stałej objętości. Na rysunku widzimy po lewej stronie izotermy, po prawej zaakcentowaną mamy izochorę, natomiast w środku jest izobara. W równaniu stanu gazu doskonałego istotną rolę odgrywają ciepła właściwe, czyli można powiedzieć ilość ciepła potrzebna do ogrzania danego ciała o jednostkę czasu, o jednostkę temperatury, przepraszam. I dla gazu doskonałego mamy równanie Mayera, a mianowicie Cp minus Cv równa się R, czyli można powiedzieć łatwiej podgrzać gaz, który jest zamknięty w stałej objętości, niż podgrzewać gaz pod stałym ciśnieniem. Kolejne przemiany gazowe to przemiana adiabatyczna, która zachodzi bez wymiany ciepła z otoczeniem, wprowadzając kappa jako stosunek ciepła właściwego przy stałym ciśnieniu do ciepła właściwego przy stałej objętości, która jest większa od 1, otrzymujemy wzór Poissona PV do kappa równe konstans. No i tutaj mamy porównanie przemiany izotermicznej i adiabatycznej. Mamy także przemianę politropową. Ciepło właściwe gazu zachowuje dowolnie obraną stałą wartość. No i tutaj wprowadzamy parametr X i parametr C. No i okazuje się, że przemiana politropowa zawiera w sobie wszystkie najważniejsze przemiany, a mianowicie izobaryczną, izotermiczną, adiabatyczną i izochoryczną. I wobec tego możemy zobrazować na rysunku ciepło, które jest stałe w tej przemianie po lewej stronie, no i mamy politropy. I wśród nich możemy zobaczyć w szczególności izobarę, izotermę, adiabatę i izochorę. Gaz doskonały jest pojęciem wyidealizowanym. Jeśli wprowadzimy poprawki związane z objętością zajmowaną przez cząsteczki i z ciśnieniem, uzyskujemy równanie van der Waalsa, które możemy przekształcić do następującej postaci. Postać, przepraszam bardzo, przerzuciłem zbyt szybko. Postać równania van der Waalsa, która jest istotna z punktu widzenia rozważań fizycznych, będzie taka, która przy odpowiednich wartościach P, czyli ciśnienia, da nam trzy pierwiastki V. Istotne są pierwiastki V1 i V3 i bardzo ważne jest, żeby no oczywiście te wszystkie pierwiastki były rzeczywiste. Już za moment będę kończył, bo tutaj jeszcze miałem to spóźnienie związane z złym wyświetlaniem, także postaram się to skrócić. No i równanie stanu gazu rzeczywistego van der Waalsa przy wartościach krytycznych, to zauważył Thomas Andrews, przy temperaturze wyższej od temperatury pewnej temperatury powoduje, że otrzymujemy jeden pierwiastek w równaniu. No i mamy tak zwane izotermy van der Waalsa. Powyżej temperatury krytycznej nie mamy już obszarów tak zwanych prostoliniowych, czyli powyżej temperatury krytycznej występuje tylko gaz, natomiast nie występuje ciecz.
Jeśli chodzi o kolejne zasady,
Panie doktorze, kończy nam się czas. Bardzo prosimy o podsumowanie swojego wystąpienia.
to jeśli chodzi o sformułowanie drugiej zasady termodynamiki, no to drugą zasadę termodynamiki możemy sformułować w wersji Kelvina i Clausiusa. Druga zasada termodynamiki umożliwia wprowadzenie kolejnej funkcji stanu, czyli entropii, i na podstawie tak zwanego silnika Carnot umożliwia wprowadzenie też temperatury bezwzględnej. Jeśli chodzi o trzecią zasadę termodynamiki, no to trzecia zasada termodynamiki mówi nam o tym, że entropię w zerze bezwzględnym możemy przyjąć jako dowolną stałą równą zeru. No i ta stała została wprowadzona przez Nernsta. Dalszy ciąg rozważań, no to dotyczył zagadnień procesów nieodwracalnych, a także mikroświata. Jeśli wchodzimy w mikroświat, wszystko zaczyna się komplikować i tutaj wchodzi w grę fizyka statystyczna i mechanika kwantowa, czyli między innymi Boltzmann.
Bardzo dziękujemy, panie doktorze.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Bardzo serdecznie dziękujemy za wystąpienie, za matematyczną opowieść o cieple.